Cześć! Witajcie ponownie na jodze w ramach zajęć Edukacji Międzykulturowej w Pałacu Młodzieży im. Juliana Tuwima w Łodzi. Dzisiaj wyruszamy z Wami na piknik, w trakcie którego pójdziemy na spacer i wykonamy kilka asan pozycji jogi. Zaczynamy! Słyszymy muzykę i ruszamy w rytm głową. Rozciągamy i rozgrzewamy mięśnie szyi. Najpierw jedną, potem w drugą stronę i naokoło. Najważniejsze w każdej jodze to rozgrzanie mięśni na początku praktyki. O tym, jak się najlepiej rozciągać, wie nasza koleżanka, tęcza. Ona łączy swoje dwa końca wysoko w niebie. Powtórzmy jej ulubione ruchy, żeby połączyła się w całość. Pamiętajmy o oddechu. Nagle czujemy, że coś nam chodzi po nóżce. To łażą po ziemi i po nas przyjazne mrówki. Przyglądamy się im bliżej i nachylamy się do ziemi w stronę jednej, a potem drugiej nogi. Powtórzmy ten ruch kilka razy, żeby dobrze nam się rozciągnął tył pleców. Dobrze, koniec gadania z mrówkami. Strząśnijcie mrówki i inne owady z waszych nóżek, poruszając na przemian stopami. Obserwujcie, jak znikają z waszych stóp i wyciągajcie końcówki nóg jak najdalej w boki. Jak mówimy o bokach, to poświęćmy im trochę uwagi. Wystawcie najpierw jeden, a następnie drugi bok brzucha na słoneczko. Opalamy nasze boki, a potem wyciągamy się ku słońcu.
Domyślacie się, że jesteśmy na pikniku? Zobaczmy, co jest dookoła nas, żeby lepiej się orientować w miejscowości. Wyruszamy na spacer. Wszędzie dookoła otaczają nas wysokie góry. Mają kształt trójkątów. Spróbujmy powtórzyć ich formę, rozciągając wewnętrzne mięśnie ud. Podnosimy kolano do góry, trzymając stopę na podłodze i opuszczamy z powrotem na ziemię. Powtórzmy to ćwiczenie kilka razy. A teraz zróbmy to samo z drugą nogą. Góra, dół. Góra, dół. W naszej wycieczce po lesie towarzyszą nam przyjaciele motyle. Różnokolorowe, barwne i bardzo aktywne. Dostrzegamy ich płynne ruchy i powtarzamy, naśladujemy je, używając swoich nóżek. Składamy pięty razem i robimy ruchy nogami, tak niby lecimy. Super! Schylamy się i wyciągamy się do przodu, staramy się jak najniżej i wyruszamy dalej w naszą podróż. Przed sobą widzimy drewniany mostek, płynie pod nim piękna rzeka i ten mostek wygląda tak. Powtarzamy pozycję, napinamy tylną część ud i pamiętajmy o oddechu. Wdech, wydech.
Jak już jesteśmy na tym mostku, to spoglądamy do rzeki i widzimy różnokolorowe rybki. Cześć rybki, witamy się z nimi, a one w odpowiedź tylko puszczają bąbelki. One wkładają policzki do środka ust i ruszają swoimi ustami kokardkami. To ćwiczenie rozrusza mięśnie naszej twarzy i tym samym ją upiększa. O, tych bąbelków to jest naprawdę dużo. Wypełniamy usta powietrzem i za pomocą palców pękamy nasze bąbelki policzki, wypuszczając tym samym powietrze z ust. Powtórzmy ten ruch jeszcze kilka razy. Czas wracać na naszą łąkę, a tam niespodzianka. Już znany nam kot i krowa. Powtórzmy ich ulubione pozycje. Plecy podnosimy ku górze i ciągniemy brzuszek w dół. A oprócz nas i naszych przyjaciół piknik na łące mają żaby. One o czymś głośno dyskutują, skaczą i rozciągają się. Najpierw opierają się na jednej zgiętej w kolanie nodze, zatrzymują się w pozycji, co przypomina ruchomą deskę i zmieniają nogę oparcia, trzymając swoje centrum pośrodku. To chyba żabki akrobatki. Bardzo dobrze im idzie i Wam też. Sporo nachodziliśmy się na tym spacerze. Proponuję wziąć kilka głębokich oddechów, żeby zregenerować się. Oddychajcie w swoim tempie. Uśmiechnijcie się sami do siebie. Niech znikną wszystkie przykrości, wszystkie problemy, a zostanie tylko oddech, uśmiech i spokój. Bardzo mi miło było dzisiaj spędzić z Wami dzień na pikniku. Zajrzyjcie na profil Edukacji Międzykulturowej na TikToku, żeby zainspirować się pomysłami kreatywnymi. I widzimy się za tydzień. Pa, pa!